Cześć, witajcie z Incredible Summit. Dziś moim gościem jest Bartek Pucek, czyli człowiek, jedna z najważniejszych osób polskiej branży startupowej. No właśnie, co się dzieje na rynku? Znaczy, słyszymy, co się dzieje na rynku od startupu, słyszymy, co się dzieje z V C, a czy twoim zdaniem rzeczywiście dochodzi do takiej zmiany paradygmatu w ogóle działania startupu, czyli zamiast tego wzrostu za wszelką cenę, jednak idziemy w kierunku rentowności, takiego swo-, swo-, wolnego budowy, budowy firmy?
Dzięki za zaproszenie do rozmowy. Jeżeli chodzi o tą sytuację dzisiaj na rynku startupów, to ona przede wszystkim wynika zarówno z sytuacji ekonomicznej, czy takiej makroekonomicznej, zarówno z sytuacji związanej z wycenami i zarówno po stronie funduszy venture capital, czyli w jaki sposób fundusze venture capital wyceniają spółki po pomniejszonych tych wycenach znacznie w stosunku do poprzednich lat. Są spółki, które rosną tak samo dobrze w ostatnich latach, jak, jak, jak rosną dzisiaj i one nie mają problemu na przykład z, ze zbieraniem kapitału, natomiast ten kapitał też jest ostrożniej przez wiele funduszy inwestowany. Oczywiście bardzo dobre spółki, nawet na wczesnym etapie rozwoju już dzisiaj są, jak to się ładnie mówi, oversubscribed, czyli mają więcej chętnych funduszy i aniołów biznesu na wczesnym etapie rozwoju niż jest miejsca na, na tak zwanym tickecie do, do inwestycji. Natomiast dla wielu różnych startupów, w szczególności tych, które zbierają kolejne rundy, a wcześniejsze były zebrane po bardzo wysokich wycenach, no to ten, napotykają w trakcie tego procesu e, trudności. Natomiast cały czas jest tak, że dobre, dobrze rosnące spółki z dobrą ekonomiką e, produktów, z dobrym e, cash flow, e, którzy, pot, które potrafią dobrze odpowiadać na problemy e, klientów, to są spółki, które nie mają w tej chwili do problemów z zebraniem kapitału, szczególnie że kapitał zebrany przez e, fundusze do inwestycji przez ostatnie lata nadal jest i on jest ogromny i te fundusze raczej na tym kapitale siedzą, czekają po prostu na lepsze, na lepsze wyceny albo próbują te lepsze wyceny negocjować z firmami, co przy spółkach, które zbierają kolejne rundy, jest trudniejsze, ale przy spółkach, które na przykład zbierają pierwsze rundy, ale potrafią bardzo szybko rosnąć, jest dużo łatwiejsze albo na tym samym poziomie, co jeszcze rok czy dwa lata temu.
Czy jak trochę rynek się po prostu unormował, tak? Czy wróci do takiej normalności, a nie, że każdy, kto ma albo nazwisko, albo pomysł, który może się gdzieś tam sprawdzić, może zebrać miliony.
Na szczęście jest ostrożniejsze oglądanie pieniądza po stronie inwestorów, ostrożniejsze wydawanie pieniędzy, pieniędzy po stronie founderów i founderek startupów i na koniec dnia to dobrze.
Mhm. Mm, a jak ten temat inwestycyjny, no właśnie, wygląda u ciebie? Czy jakby zmieniłeś strategię jakby w ramach swoich różnych aktywności, które, które prowadzisz? E, no, jest jakby druga rzecz, tak? Czyli no właśnie, są takie firmy, które potrzebują kapitału, które zgodzą się na niższe wyceny. Czy też um, jakby widzisz takie sytuacje na polskim rynku i czy myślisz o kolejnych inwestycjach?
Tak, no mo- moja filozofia w ostatnim roku, półtorej się zmieniła, to znaczy wcześniej zakładałem, że e, będę chciał razem ja i plus mój syndykat inwestować w spółki, w pięć do siedmiu spółek rocznie. Dzisiaj moje myślenie jest wokół jednej do dwóch spółek rocznie, ale wynika to nie z niechęci do alokowania kapitału, tylko ze zmiany mojego myślenia o tym, w jakiego typu spółki chciałbym inwestować. To znaczy, moim zdaniem, z mojej strony przynajmniej poprzeczka zawieszona inwestycyjnie jest dużo wyżej. Wynika to również z inwestycji, których ja, które ja poczyniłem w ostatnim roku, gdzie zobaczyłem, że skok jakościowy, jeżeli chodzi o zespoły founderskie i produkty, naprawdę robi ogromną różnicę i wolę mieć więcej czasu na pomoc wybitnym spółkom i wybitnym founderom i founderkom w tych, w tych spółkach, niż robić to szerzej, ale pomagać wtedy tym spółkom mniej. Jest to w kontrze oczywiście do sposobu działania funduszy venture capital. No ja nie mam swojego funduszu venture capital i nie muszę optymalizować swojego portfolio. Ja muszę inwestować w dobre spółki i może być ich niewiele i można absolutnie być z tego powodu szczęśliwym człowiekiem, móc pomagać founderom i founderkom na tym wczesnym etapie rozwoju.
Mhm. Który jakby rejon, który, która branża startupowa jest najbardziej gorąca dla ciebie obecnie? Pewnie powiesz, że A I, ale coś jakbyś więcej mógł powiedzieć. Pytam się dlatego, że jakby jeśli oglądają nas startupowcy, a na pewno nas oglądają, kto powinien do ciebie napisać maila?
Mo, moja teza inwestycyjna jest jakby na przestrzeni ostatnich lat niezmienna, to znaczy ja głównie inwestuję w narzędzia, które są infrastrukturą do e, internetu. I czy to są zarówno, nie wiem, DevToolsy, e, czy one są po stronie, e, czy wykorzystują A I, e, czy są SaaSami, e, to są głównie oczywiście firmy B dwa B, ale to są rozwiązania, founderzy i founderki, którzy budują infrastrukturę dla internetu, tak? Czyli taką, z której inni będą korzystać po to, żeby budować swoje, swoje biznesy. I ta teza jest u mnie niezmienna od lat, to jest coś, na czym, gdzie jestem w stanie pomóc tym spółkom i, i osobom w tych spółkach. Nie chciałbym tej tezy na dzień dzisiejszy zmieniać. Mój fokus na przykład na sektor konsumencki jest absolutnie minimalny. Nie mam atencji w tym, w tym obszarze. Uważam, że umiejętność też z punktu widzenia inwestycyjnego skupienia się na swojej niszy, w której można działać bardzo wąsko, ale z punktu widzenia przynoszenia wartości na dużym poziomie, to to jest dobra rzecz z perspektywy zarówno inwestora, jak i firmy, do której ten kapitał jest inwestowany.
Okej, ostatnie pytanie. Czy dziś dla ciebie ważniejsze jest bycie tym inwestorem, tym aniołem biznesu, który, no właśnie, oprócz wykładania pieniędzy też wspiera firmy, czy jednak rozwój tych własnych firm, które, które gdzieś tam masz?
Ja uważam, że to jedno nie wyklucza drugiego, tak? Jest ten, Ameryka-, jest ten amerykański zwrot operators, tak? Dlatego ten firma, którą prowadzę, nazywa się Forward Operators, a, czyli to jest firma, która jest dedykowana jakby praktycznemu zastosowaniu w biznesie, w tym wypadku rozwiązań A I. I ja nie, jakby dla mnie to nie koliduje z aktywnością inwestycyjną. Wręcz Uzupełnia się, ponieważ budując rzeczy cały czas wiem i rozumiem, w jaki sposób te projekty mogą być budowane, jakiego typu technologie są dostępne, jak wyglądają problemy z budowaniem i skalowaniem produktów i jednocześnie to jest wiedza, którą można pomagać spółkom i kapitał, który można do tych spółkach wkładać, który byłby tym kapitałem, który może w jakiś sposób pomóc tym spółkom, aczkolwiek trzeba też pamiętać, że z perspektywy bardzo dobrych spółek, dzisiaj bardzo dobre spółki mają dużo, dużo łatwiej z punktu, z punktu widzenia sięgania po kapitał poza Polską i to będzie powodowało moim zdaniem w najbliższych miesiącach i latach duże problemy na rodzimym rynku, ale z drugiej strony ogromny potencjał dla bardzo fajnych spółek, które będą mogły też zebrać dużo, często dużo większy kapitał, ale poza, poza Polską, po to, żeby przyspieszyć możliwość ekspansji na różne rynki.
A myślisz już tak osobiście o inwestowaniu poza granicami Polski, w sensie nie w polskie firmy?
No i ja te, na dzień dzisiejszy jedna trzecia moich inwestycji to są niepolskie firmy.
Okej. Czyli, czyli dalej jak najbardziej, tak?
Zdecydowanie.
Dzięki za rozmowę.
Dzięki wielkie.